Siemaneczko, ja jestem Nadin Wins, a to jest kolejny poradnik z patcha 2.4 z Public Test Realm. I teraz na tapetę bierzemy Summon Druida. Tak jest, druid pod przywołania. Być może ma, być może nie ma sensu bytu, zobaczymy, jak to wyjdzie w tej prezentacji. W każdym razie poprzez nowe zmiany, które nastąpiły właśnie w umiejętnościach tutaj, w życiach, w obrażeniach naszych summonów, naszych wilków i tak dalej, i tak dalej, kruków, o krukach to już w ogóle nawet nie mówię, bo są bardzo, bardzo potężne teraz. Istnieje szansa na zbudowanie Summon Druida. Czy będzie to dobry build, czy nie, o tym się za chwilkę przekonasz, także zapraszam do filmu. Jeżeli Ci się spodobał, upewnij się, że mnie subskrybujesz, że kliknąłeś w dzwoneczek i zapraszam na live'y na Twitch TV Nadin Wins. Link jest w opisie oczywiście. Let's go, lecimy. Siła pod najcięższy przedmiot, zręczność pod najbardziej wymagający zręczności przedmiot, standardowo, cała reszta w żywotność, całe nic w energię. Jeżeli chodzi o nasze umiejętności, Elemental, żywioły kompletnie nic, nie będziemy się posługiwać w ogóle żywiołami. Nic, nic, nic. Shape Shifting i tutaj następuje ciekawa sprawa. Bierzemy sobie raz, dwa i trzy. Nie sugerujcie się likantropią, to jest z mojego przedmiotu. Tutaj nie zainwestowałem ani jednego punkta. Także mamy tutaj, dajemy jeden w niedźwiedziołaka, cyk, maul na dojście i shockwave. Shockwave'em będziemy się często ratować, czy posługiwać po prostu podczas kiedy nasze miniony będą robiły robotę, będą zadawały obrażenia. Shockwave ma im pomagać przeżywać i stunować inne potwory, kiedy my i tak nie mamy nic innego lepszego do roboty. Także to też jest nasze bezpieczeństwo. Jeden punkt zdecydowanie wystarczy. Warto dodać, że teraz w formie niedźwiedziołaka normalnie można kastować niektóre więcej spelli, niż można było wcześniej. Fajnym przykładem jest na przykład Hurricane. To jest niesamowite, nie? Dobrze, co do przyzwań. Raz, dwa, trzy, cztery, wszystko na maksa. Raz, dwa, trzy, cztery, wszystko na maksa. Maksujemy kruki, które są przepotężne. Popatrzcie na ten damage z kruków. 3000 w tym momencie, 300 maksymalnie u mnie, a może być dużo, dużo więcej. Mój build nie jest optymalny. To jest build z PTR-a, bez Torcha, bez Annihilusa, bez killerów. <clears throat> Więc może być dużo więcej z tego można wyciągnąć. Max Spirit Wolf, Max Dire Wolf, Max Grizzly. Posługujemy się minionami krukami, które będziemy musieli resumować częściej niż wcześniej, bo teraz po sześciu, po pięciu hitach, po pięciu uderzeniach kruk już już ginie, nie? Także grając tym druidem, będziemy cały czas resumować, resumować kruki. To też jest fajne, bo to sprawi, że nie zmulimy się za bardzo przed kompem i też sprawia to, że build jest bardziej dynamiczny, nie? Bo cały czas coś trzeba robić, kruki też można w niektóre takie taktyczne położenia zapodawać, żeby tutaj wysnajpować jakiegoś bossa czy coś. Fajna sprawa. Także te cztery, jeden punkt w Oak Sage'a i cała reszta w Heart of Wolverine. To jest nasz główny duch, którym będziemy się posługiwać. Ten duch zwiększa obrażenia i to potężnie naszym potworom, naszym minionom i attack rating, czyli skuteczność ataku, czyli dzięki temu duchowi nasze miniony będą częściej zadawały obrażenia, częściej będą trafiały. Także to jest wstępny zarys mojego buildu, który sobie tutaj wyskrobałem. No i przejdźmy do itemów. Bestia, która da fanatyzm naszym wszystkim minionom. Enigma oczywiście do szybkiej teleportacji, do szybkiego przemieszczania się. A w miejsce, gdzie się teleportujemy, nasze wszystkie miniony też się przeteleportują, więc to jest bardzo potężne. Pamiętajmy, jeżeli chodzi o teleport z Enigmy, nie możemy używać teleportu z Enigmy podczas akurat formy niedźwiedziołaka, więc jak teleportować się, to wcześniej. Ravenlore, tutaj taki hełm, który siedział nam w skrytce od razu po wejściu na postać druida, bo to jest dalej serwer testowy i tam mamy przygotowane różne postacie. No i właśnie na druidzie można było znaleźć Ravenlore, który jest bardzo mocnym hełmem i raczej preferowałbym Ravenlore ponad wszystko, ponieważ daje plus 7 do kruka, a jest to naprawdę bardzo dużo. To jest nasz główny skill, kruki to jest nasz główny damage, więc to musimy brać pod uwagę. Oczywiście nie otrzymujemy bonusów z żywiołów i tak dalej tutaj, prezentowanych w hełmie, ale mimo wszystko 7 do kruków to jest potężny, potężny boost. Jakieś ewentualne tam delirium, nie delirium też mogą wchodzić w grę. Oczywiście jest to wstępny build na razie. Póki co Ravenlore sprawuje się świetnie w moim buildzie. Spirit, duszek, klasyczny Mara, Arachnid Mesh, Stone of Jordan razy 2, Mage Fisty. Tutaj jak najbardziej Tranq Owle byłyby jeszcze lepsze, bo dodają nam więcej odporności. A przy zachowaniu 20 FCR, także tutaj wolałbym Tranq Owle, ale nie mamy na PTR-ze, no i jakieś tam Sandstormy. Na Switchu Call to Arms oraz Spirit. Call to Arms pod okrzyki barbarzyńcy, które to zwiększają życie oraz manę nam, zarówno jak i naszym wszystkim minionom, więc bardzo, bardzo duży boost. Talizmany, tak jak już wcześniej wspomniałem, jeżeli chodzi o skillery w PTR-ze mamy dostępne tylko i wyłącznie te Po jednym skillerze z każdego drzewka. Można przerzucać oczywiście, ale to już tam nie ma sensu, bo tutaj chcę przedstawić zarys nowego buildu. No i trzy takie talizmany po 5 odporności ekstra. Mojego najemnika wyekwipowałem w Pride'a, czyli jest to Duma, jest to item, który daje najemnikowi Concentration Aura, czyli aurę paladyńską, która jeszcze bardziej podnosi obrażenia naszym wszystkim tutaj minionom oraz jemu samemu. Sam wziąłem go z aurą mocy, więc dodatkowo jeszcze wszystkie moje miniony będą miały aurę mocy. Czyli taki klasyczek, tak jak się to robi na przykład często u Summon Nekromanty. No i Undyer's Visage oraz Fortitude na nim jako defensywa. Bardzo potężny zestaw tutaj na niego, żeby nie ginął, żeby po prostu nie ginął. No i dobra, no i mamy przedstawiony zarys sytuacji. Chodźmy tutaj, chodź zobaczmy, jak walczy, jak się tutaj sprawuje w akcji. Pierwsze, co robię, rzucam okrzyki, Battle Command, Battle Order. No i śmigam sobie do formy niedźwiedziołaka i właśnie w tej formie shockwave'uję, stunuję, pomagam moim potworom, moim minionom, <laughs> cały czas tymi potworami, pomagam moim minionom właśnie tutaj sobie z tym wszystkim radzić. Patrzcie, już nie mam kruków, już resumuję kruki, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj mamy licznik kruków, cały czas te kruki musimy pilnować, one będą ginąć cały czas. Mają 5 strzałów, po 5 strzałach już przestają istnieć. Także tak to wygląda, tak mniej więcej będzie wyglądał gameplay tym buildem. Czy jest on jakiś... <laughs> Czy jest on potężny? Czy jest on bardzo, ale to bardzo taki... Czy przewiduję, że ten build będzie bardzo, bardzo, bardzo taki częsty, często spotykany na ladderze? Raczej nie. Jest to niestety build, który bardzo mocno odstaje. Wiadomo, możemy dodać tutaj skillery do summoning skills, możemy mieć jakieś tam jeszcze lepsze przedmioty, możemy mieć Torcha, Annihilusa. Oczywiście, że te rzeczy podniosłyby bardzo, ale to bardzo obrażenia i efektywność tego buildu. Więc to na pewno do min-max, jeszcze jak w to wejdzie, taka optymalizacja, na pewno uda się wykrzesać z tego jeszcze plus 10, plus 12 punktów umiejętności do samych przywołań. Więc jak najbardziej tu jest pole do poprawy. Jednak na pierwszy rzut oka widać, że ten build odstaje. Na pierwszy rzut oka widać, że to nie będzie jakiś potężny build, tak jak Summoner Necro, który właściwie w ogóle nie potrzebuje super dobrych itemów, żeby już sobie głosić fajnie prawdę. Tutaj naprawdę ten build będzie potrzebował dużo miłości, żeby go dobrze ogarnąć.
Umieściłbym go, powiedziałbym, że w porównaniu do poprzednich buildów, które sobie tam poprzerabialiśmy, to jest to mocna dwójka z plusem. Mocna dwójka z plusem, taki średni minus build. Jestem sam troszkę rozczarowany, bo sam bardzo chciałem nim grać i spodziewałem się tego, że będzie bardzo efektywny, na równi efektywny Summoner Necro, albo jeszcze lepiej, ale niestety nie doczekałem się. No myślę, że problemem tego buildu jest to i coś, co mogliby przemyśleć, coś, co na pewno by w pewien sposób wpłynęło na potęgę tego buildu, to jest to, że nie możemy jednocześnie przywoływać wszystkich wilków i jeszcze grizzly. Na pewno to by troszkę pomogło. Na pewno to by spowodowało, że ten build będzie bardziej użyteczny. Może jeszcze zmiany przed nami. Na razie wygląda to w taki sposób. To jest Piekło Players 1 i naprawdę jeden pack krów zajmuje nam jakieś 30 sekund, 20 sekund, więc tak to wygląda. Także to byłoby na tyle w tym filmie o Summoner Druidzie. Jeżeli ktoś się poczuł rozczarowany, to bardzo mi przykro. Ja też się czuję rozczarowany i do następnego. Trzymajcie się. Boom!